To będzie krótki podcast. Zwykle nie zaczynam tymi słowami, ale dziś jest okazja szczególna, ponieważ opowiem Wam o G P W GlobalConnect, czyli nowym segmencie rynku polskiej giełdy, tak można go nazwać. Czy jest on rewolucją, czy fanaberią władz giełdy? Jeżeli mnie nie znacie i trafiliście na ten podcast po raz pierwszy, ja się nazywam Mateusz Samołyk i prowadzę blog i podcast Inwestomat kropka e u. A wracamy do rynku GlobalConnect. Dlaczego w ogóle o tym nagrywam? Przede wszystkim dlatego, że dostałem o ten rynek bardzo wiele pytań od Was w ostatnich miesiącach i chciałem tak króciutko opowiedzieć, czym on jest, czy według mnie się przyjmie, czy nie, oraz jakie widzę jego główne zalety i wady, ponieważ to jest to, co Was najbardziej interesuje, zresztą nie dziwię się temu. Zacznijmy od tego, że GlobalConnect jest, przynajmniej tak jest sygnowany, czy marketing, marketowany, nazwijmy to, jest flagowym projektem warszawskiej Giełdy Papierów Wartościowych. Od miesięcy w mediach G P W chwali się tym, że GlobalConnect powstanie. Ostatnio faktycznie powstał w listopadzie, weszło na niego pięć spółek zagranicznych, więc może zacznijmy od tego, czym w ogóle GlobalConnect jest. Jest to nowy segment polskiej giełdy, który umożliwi polskim inwestorom bez dostępu do giełd zagranicznych handel akcjami na nich notowanymi. Czyli wyobraźcie sobie, że macie spółki z U S A, z Niemiec, z Austrii, ze Szwajcarii, z Holandii czy ze Skandynawii i tymi spółkami moglibyście handlować za polskie złote bezpośrednio na polskiej giełdzie. Oczywiście nie byłyby to dokładnie te akcje, które są tam notowane, ale takie instrumenty, nazwijmy to przejściowe, które pozwalałyby wam pośrednio inwestować w tamte akcje, po prostu przeliczone na polskie złote. Brzmi naprawdę ciekawie, prawda? I pierwszy zarzut, który mam do GlobalConnect, to to, że projekt nie jest zbyt ambitny, ponieważ zgodnie z wypowiedzią szefa Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych ma on oferować do stu spółek zagranicznych, czyli już sama ta liczba nie jest jakaś ogromna, czyli nawet jeżeli z tych pięciu, które początkowo weszły na tę giełdę, będziemy mieli kiedyś notowanych sto spółek w tym trybie, to powiedziałbym, że nie jest to wcale tak dużo. Jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że w samych Stanach jest notowane no, kilka tysięcy i to takie wysokie kilka tysięcy spółek. Na wstępie już wspomnę o tym, że wprowadzenie GlobalConnect w kraju, w którym zgodnie z moim niedawno opublikowanym rankingiem kont maklerskich aż dziewięć z czternastu głównych maklerów, czyli biury, dom, biury domów maklerskich, oferuje bezpośredni handel na giełdach zagranicznych, jest ruchem dość kuriozalnym i trudnym do wyjaśnienia inaczej niż politycznie. Dlaczego to właśnie polityka podyktowała rządzącym władzom G P W stworzenie GlobalConnect? Tego nie wiem. Może dlatego, że brzmi on bardzo przełomowo, ponieważ no, zagraniczne akcje dostępne na polskiej giełdzie to się może spodobać wielu ludziom. Spodobałoby się, gdyby nie to, że te zagraniczne akcje już były dostępne u polskich maklerów i nie musiały być wcale notowane na polskiej giełdzie, żeby przeciętny polski klient mógł je kupić. Więc to jest taka pierwsza dziwna rzecz, której do końca nie rozumiem. Wprowadzenie tego rynku tak naprawdę niczego nie dodaje, a przynajmniej tak mi się wydaje. Ale ciężko się temu dziwić, jeżeli weźmiemy pod uwagę inne poczyniania władz naszej giełdy, między innymi zakup armeńskiej giełdy papierów wartościowych, czyli A M X, za osiem przecinek cztery miliona złotych wcześniej w tym roku. Jeżeli nie słyszeliście o tym, no to wyobraźcie sobie, że zamiast zakupu tej giełdy, która jest ruchem takim wątpliwym strategicznie, bo na niej jest notowane w tej chwili dwanaście spółek, także wątpię, że tutaj zarząd naszej giełdy kierował się chęcią zysku. Gdyby nie ten zakup, można by wypłacić około dziewięć procent więcej dywidendy w tym roku. Taka, taka ciekawostka dla tych, którzy nie rozumieją, co to znaczy. I trudno wyjaśnić ten ruch inaczej niż politycznie, jeżeli stolice Polski i Armenii są od siebie oddalone o około trzy tysiące kilometrów, więc synergii tam widać naprawdę niewiele, natomiast była to dobra okazja do zrobienia sobie wspólnego zdjęcia dla szefów tych giełd. Mówię to tak trochę żartobliwie, ale ciężko mi wyjaśnić zakup giełdy armeńskiej inaczej niż politycznie, ale tak samo ciężko mi jest wyjaśnić wprowadzenie GlobalConnect. Ale zacznijmy od historii tego rynku. O GlobalConnect mówiło się od dość dawna. Sam pierwszy raz usłyszałem o nim na, podczas zeszło, zeszłorocznej konferencji Wall Street, która odbyła się w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I podczas niej członek zarządu G P W, a dokładniej pani Izabela Olszewska, powiedziała następujące słowa. Odpowiadając na zainteresowanie inwestorów aktywami zagranicznymi, G P W jest w procesie tworzenia nowego rynku, który będzie się nazywał GlobalConnect. Myślimy, że jeszcze w tym roku uda się uruchomić ten segment, na którym będą notowane spółki zagraniczne. Była to dość śmiała zapowiedź, zwłaszcza że z perspektywy czasu wiemy już, że wprowadzenie tego rynku zajęło prawie trzykrotnie dłużej, a światło dzienne ujrzał on dopiero na początku listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli nie tak dawno temu. Jakbyśmy mieli panią Izabelę rozliczać, było to po siedemnastu, a nie po sześciu miesiącach od zeszłorocznej konferencji Wall Street. Jeżeli jesteście ciekawi, to we wpisie dałem link do otwarcia tej giełdy, jest tam takie wideo, może, możecie sobie obejrzeć, to na pewno więcej się o niej dowiecie. Natomiast ja przejdę bezpośrednio do tego, jak reklamowany jest G P W GlobalConnect. Na stworzonej przez G P W stronie nazwanej O rynku GlobalConnect możemy się dowiedzieć między innymi tego, że został on stworzony głównie dla inwestorów indywidualnych, czyli mnie czy ciebie. Więc jako ich przedstawiciel pozwolę sobie dziś zrecenzować ten rynek, chwaląc go za jego zalety i punktując jego wady. No i niestety tych drugich ma on według mnie o wiele więcej.
GlobalConnect reklamowany jest jako rynek umożliwiający dywersyfikację światowe spółki, blue chips, czyli największe firmy polskiemu inwestorowi. To wszystko serwowane ma być w godzinach otwarcia polskiej giełdy i z odpowiednią płynnością, dbając o to, by polski inwestor mógł zawsze kupić akcje ulubionej zagranicznej firmy i to bezpośrednio za polskie złote. Także brzmi to dość fajnie, tak mówiąc prostym językiem. Natomiast sprawdźmy, czy to naprawdę tak fajne jest, ponieważ jak każda oferta, jak przejdzie się do detali, to ma swoje zalety, a również wady. Teraz tak, jak działa GlobalConnect, co naprawdę umożliwia? To jest element tak zwanego A S O, czyli alternatywnego systemu obrotu G P W, który z perspektywy inwestora nie różni się szczególnie od głównego warszawskiego parkietu, bo handlować tu można w typowych dla G P W godzinach, czyli od dziewiątej pięć do siedemnastej pięć. Akcje zagranicznych spółek są na GlobalConnect notowane bez zgody emitentów, bo jest ona niepotrzebna do tego procesu, z pośredniczącymi instytucjami, które nazywa się wprowadzającymi animatorami rynku, czyli W A R, W A R, tak jak wojna po angielsku. Odpowiadają oni za płynność tego rynku i przeliczanie walut, by zagraniczne papiery można było kupić za polskie złote. No i tutaj przechodzimy do pierwszego i zalety, i wady, może pierwszej i zalety, i wady, dlatego to jest zaleta, bo notowane są w P L N, czyli trochę łatwiej je kupić, natomiast wada to jest to, że może niewidoczne, ale ponosimy ryzyko walutowe, takie samo jakbyśmy po-, ponieśli kupując bezpośrednio zagraniczne papiery na giełdzie niemieckiej, brytyjskiej lub amerykańskiej, ponieważ GlobalConnect nie daje zabezpieczenia walutowego, po prostu te papiery są notowane w polskich złotych, ale tam z tyłu jest oryginalna waluta ich notowań. Także pamiętajcie o tym, zanim kupicie akcję GlobalConnect. Drugim problemem może być płynność tego rynku i fakt, że w regulaminie GlobalConnect zapisane jest, że maksymalny spread transakcyjny może wynieść aż pięć procent ceny transakcji. Prostym językiem, jeśli oryginalny papier notowany jest w Stanach Zjednoczonych za sto dolarów amerykańskich, to w Polsce animator może sprzedawać go w widełkach między około dziewięćdziesiąt osiem a sto dwa dolary amerykańskie, inkasując dodatkowe dwa i pół procent prowizji transakcyjnej. Może, ale nie musi, jednak jest to pierwszy powód, dla którego trzymałbym się od GlobalConnect z dala, ponieważ może pobierać takie ukryte, nazwijmy to prowizje, zaszyte w spreadzie, które oczywiście jest po prostu różnicą między ceną zakupu a ceną sprzedaży dostępną na tej giełdzie. Obecnie mamy tam ofertę dość wąską, ponieważ jest tam tylko pięć spółek z giełdy niemieckiej, a pierwszym W A R, czyli tym pośrednikiem, jest biuro maklerskie Santander, który umożliwił inwestowanie w papiery Mercedesa, B M W, Allianz, Siemens i Volkswagen, czyli samych niemieckich firm. Jak na nazwę GlobalConnect na razie jest dość mało globalnie, ale tylko czas pokaże, czy ta giełda okaże się hitem czy kitem. Jako że sami przedstawiciele giełdy promują to rozwiązanie głównie inwestorom indywidualnym, to z ich perspektywy powinniśmy je oceniać, czyli z naszej perspektywy. Moją ocenę zacznę jak zwykle od zalet i wad na poziomie ogólnym, a później dość szczegółowo postaram się opisać ten rynek, przynajmniej trochę bardziej szczegółowo, zwłaszcza w kontekście opłat. Podstawową wadą GlobalConnect jest to, że nie odpowiada ona na żadne bolączki polskich inwestorów, którzy dotychczas bardzo prosto mogli skorzystać z zagranicznych ofert dziewięciu polskich maklerów. Więc dodanie takiego segmentu rynku nie daje im niczego, czego nie mogliby robić dotychczas. I taka jest prawda o GlobalConnect. On nie pozwala polskiemu inwestorowi na robienie niczego, czego nie mógł robić, a to, co mógł już robić, GlobalConnect wcale nie usprawnia tego procesu, nie pozwala tego robić lepiej i łatwiej. Powiem więcej, inwestowania na GlobalConnect dotyczą te same prowizje, co w handlu polskimi spółkami na G P W i New Connect, co dość ironicznie sprawia, że dla wielu osób może on być droższy niż zakup akcji u polskich maklerów bezpośrednio na rynki, rynkach zagranicznych, co zaraz wyjaśnię na przykładzie. Wracając do wad i zalet, może skupmy się na jedynej zalecie, którą potrafiłem znaleźć. To jest to, że transakcje na GlobalConnect mogą być tańsze dla inwestujących małymi kwotami. Jeżeli chodzi o same prowizje transakcyjne, jeżeli spread będzie niski, to prowizja minimalna dla, dla handlu na polskiej giełdzie wynosi typowo u polskich maklerów około pięć złotych. Natomiast prowizja minimalna dla giełd zagranicznych wynosi typowo dziewiętnaście złotych lub więcej. Więc jeżeli inwestujemy małymi kwotami rzędu pięciuset złotych na przykład, to GlobalConnect faktycznie może wyjść taniej niż rynki zagraniczne bezpośrednio. Teraz tak, jakie są wady? To, co wam mówiłem wcześniej, czyli horrendalnie wysoki dopuszczalny spread transakcyjny, pięć procent to jest naprawdę ogromna wartość jak na spread. Obecnie jest tam tylko pięć spółek, w planach jest sto, to jest dalej niewiele, czyli nie będziemy mieli tam w większości na przykład S and P pięćset, więc to są plany niezbyt ambitne, tak zupełnie między nami, spodziewałbym się większej liczby spółek. Zwłaszcza, że polskich spółek na G P W i New Connect jest teraz około, około osiemset, ponad osiemset. Nie ma planu wprowadzenia większej liczby tanich E T F-ów zagranicznych na G P W i to jest to, czego najbardziej brakuje na polskiej giełdzie, czyli po prostu namówienia zagranicznych podmiotów, na przykład BlackRocka i Vanguarda, żeby oni dodali na polską giełdę ich te już duże istniejące E T F-y. To, co Lyxor zrobił lata temu z S and P pięćset, DAX i jeszcze wtedy WIG dwadzieścia, ten trzeci już nie istnieje, to to powinni zrobić też inni emitenci, czyli G P W mogłoby się skupić na tym, żeby zachęcić ich do też notowania swoich istniejących już dużych globalnych E T F-ów na G P W, a nie do jakiegoś tam tworzenia rynku, gdzie można kupić poszczególne akcje w takiej formie pośredniej, tak jak będzie to można zrobić na GlobalConnect. Wadą, jaką wielu, może przynajmniej taką cechą, którą wielu uzna za wadę, jest brak zabezpieczenia walutowego papierów. Czyli co z tego, że są one notowane w P L N, jeżeli tak naprawdę są to oryginalne papiery w dolarze i w euro i w innych walutach. Nie wszyscy maklerzy polscy wprowadzą ten rynek, to jest też duża wada, ponieważ już teraz biuro maklerskie mBanku oraz P K O B P stwierdziły, że raczej nie dodadzą GlobalConnect do ofert. Bardzo zresztą mają dobry argument, Jako argument podają to, że już mają giełdy zagraniczne, czyli inwestorzy już mogą inwestować na tamtych rynkach, więc po co mają dodawać GlobalConnect do oferty. I prowizje transakcyjne dla G P W są zwykle procentowo wyższe niż dla rynków zagranicznych, więc nie jest to żadna zaleta, że się wprowadza akcje amerykańskie na przykład na polską giełdę w takiej formie pośredniej, skoro procentowo prowizje będą wyższe niż dla giełd zagranicznych. I teraz najważniejsze, czyli czy GlobalConnect opłaca się inwestorom. Dokonałem takiego krótkiego porównania. Założenia są następujące. Dom maklerski pobiera typowe dla Polski opłaty, czyli zero przecinek trzydzieści dziewięć procent minimum pięć złotych za handel na G P W oraz zero przecinek dwadzieścia dziewięć procent, czyli o jedną dziesiątą punktu procentowego mniej, minimum dziewiętnaście złotych, czyli tu mamy wyższą prowizję minimalną i to jest za handel bezpośrednio za granicą, czyli bezpośrednio na giełdzie zagranicznej, plus zero przecinek piętnaście procent za przewalutowanie, więc to jest trochę mniej niż Bossa, trochę więcej niż mBank. Chciałem gdzieś tam wypośrodkować, jak to się mówi, tę opłatę, żeby porównanie było obiektywne. Spread transakcyjny na tych niby akcjach notowanych na G P W GlobalConnect wynosi cztery procent, czyli dwa procent w każdą stronę. Inwestor handluje akcjami Volkswagen na giełdzie niemieckiej oraz na GlobalConnect, czyli na polskiej giełdzie. Jak wygląda porównanie, tak w telegraficznym skrócie? Jeżeli kupujemy za około dwa tysiące złotych, to zakup na giełdzie niemieckiej będzie nas kosztował dwadzieścia jeden przecinek dziewięć złotego, a zakup na GlobalConnect ponad dwukrotnie więcej, czyli czterdzieści pięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem złotego opłat. Większość opłaty jest oczywiście ukryte w tym spreadzie, który pobierze animator rynku. Oczywiście animator nie musi pobierać takiego spreadu, jednak założyłem, że spread byłby prawie taki jak dopuszczany w regulaminie. Może być, że ten spread będzie dużo niższy i wtedy GlobalConnect wejdzie tutaj dużo taniej, więc oczywiście nie chcę oceniać, po prostu musiałem założyć jakiś spread, wolałem założyć wyższy niż niższy. To jest to, co mówiłem, przy niższych kwotach transakcyjnych te może się okazać, że GlobalConnect będzie tańszy niż oryginalna giełda. Natomiast jeżeli kupujemy za około dziesięć tysięcy złotych, to zakup na giełdzie niemieckiej wyjdzie tutaj prowizyjnie nie tak źle, bo czterdzieści dwa przecinek dwa złotego. Tyle wynosi typowy, typowa prowizja transakcyjna i prowizja przewalutowania w tej chwili w polskich biurach i domach maklerskich. Natomiast zakup na GlobalConnect to jest około dziesięć tysięcy złotych, wyjdzie nam dwieście dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięć złotego opłat. Sama prowizja wynosi tutaj trzydzieści osiem złotych, czyli bardzo podobnie jak dla giełd zagranicznych, trochę mniej. Więc jeżeli spread byłby zerowy, GlobalConnect mógłby wyjść trochę lepiej. Jeżeli spread będzie jakikolwiek niezerowy, GlobalConnect na pewno wyjdzie gorzej. Dlatego wnioskiem może być to, że przy dużych kwotach ja bym się nie wahał w ogóle, zakup na giełdzie zagranicznej zawsze wyjdzie lepiej niż na GlobalConnect. Przy małych kwotach, jeżeli spread tego W A R, czyli tej instytucji pośredniczącej, będzie niski, to GlobalConnect może wyjść z tego porównania zwycięsko.
Zauważcie, że to porównanie zrobiłem przy wysokim spreadzie cztery procent, ale dopuszczalny jest pięć procent, czyli mogło być jeszcze drożej i to jest właśnie moim zdaniem największa wada tego rynku dla polskiego inwestora. Czy zatem GlobalConnect opłaca się inwestorom? Powiedziałbym, że nie, ponieważ dość bezpiecznie mogą oni taniej handlować bezpośrednio na giełdach zagranicznych i zauważcie, że płynność tam będzie pewnie większa, bo nie trzeba żadnej instytucji pośredniczącej, inwestuje się bezpośrednio na tej giełdzie, więc płynność papieru będzie taka jak płynność papieru oryginalnego. Jeżeli chodzi o prawo do dywidend, na GlobalConnect akurat je zachowują, więc ni- niczego nie tracicie, jeżeli kupicie to na GlobalConnect, ale też niczego nie zyskujecie w ujęciu prostoty, ponieważ dalej rozliczenie podatków od dywidend jest na was. Dalej, jeżeli wasz makler nie złożył W osiem B N, to na przykład w Stanach Zjednoczonych zabierze się trzydzieści procent od dywidendy, więc jakby nie ma żadnej różnicy, czy inwestujecie u polskiego maklera na GlobalConnect, czy bezpośrednio na giełdzie zagranicznej, tak naprawdę wychodzi na jedno. Teraz zadajmy sobie pytanie, czy GlobalConnect opłaca się samej G P W, bo skoro nie opłaca się inwestorom, a przynajmniej nie jest to jednoznaczne, to czy opłaca się giełdzie? Jako spółka publiczna G P W powinna maksymalizować wartość dla swoich akcjonariuszy. G P W zarabia głównie na obsłudze obrotu instrumentami, czyli po prostu na prowizjach, na, wprowadz- na prowizjach za też wprowadzanie do obrotu nowych firm i obligacji, więc nie widzę w tym przypadku żadnego sposobu, w jaki GlobalConnect może przynieść jakieś ogromne zyski spółce G P W. Jeżeli będzie na nim notowane tylko sto spółek, tych niby spółek, mam na myśli tych pośrednich papierów, podobnie jak mamy w Stanach A D R i w Europie G D R, to nie sądzę, że ich obroty będą znaczące i nie sądzę, że G P W wiele na tym zarobi. I drugie podejście to jest to, że G P W jako spółka Skarbu Państwa powinna dbać o dobro polskich inwestorów i spółek notowanych na G P W. I o ile wizerunkowo wprowadzenie spółek zagranicznych może wzbogacić ofertę G P W, to ciężko mi uzasadnić wprowadzenie spółek zagranicznych, jeżeli na przykład nie dba się wystarczająco o polskie spółki. To niejako podważa interesy polskiej giełdy, bo promuje zagraniczne spółki zamiast tych polskich. I na blogu piszę głównie o inwestowaniu globalnym, ale uważam, że G P W jako polska spółka o strategicznym interesie powinna zadbać przede wszystkim o stabilność polskiego systemu obrotu oraz o wzrosty mm, polskiej giełdy, tak żeby w skali świata znaczyła ona coraz więcej. Wygląda więc na to, że idzie to zarządowi G P W dość kiepsko, ponieważ na listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego roku polskie spółki stanowią niespełna jedną dziesiątą procenta, czyli dziesięć setnych procenta indeksu M S C I A S W I, czyli indeksu światowego, a kilkanaście lat temu było to dwa razy więcej, tak z ciekawości, czyli dwie dziesiąte procenta. I w ostatniej części tego podcastu przemyślmy, odejdźmy na chwilę od GlobalConnect i zastanówmy się, Nad tym, czym G P W powinno się zająć, jeżeli nie GlobalConnect. Podstawową rolą, taką wręcz społeczną G P W jest zapewnienie dodatkowego kapitału wzrastającym polskim spółkom poprzez umożliwienie im emisji akcji na giełdzie oraz sprzedawania, y, posiadaczom tych papierów akcji dalej na giełdzie, czyli wyjścia z inwestycji. Druga rzecz to jest zapewnienie możliwości zarobienia pieniędzy dla chętnych i żądnych ryzyka inwestorów, głównie polskich, ale też światowych. Tak naprawdę nasza giełda powinna każdemu umożliwić zainwestowanie w Polsce, w polskie przedsiębiorstwa. G P W powinno jednak ograniczać to ryzyko poprzez ścisłą kontrolę podmiotów, które wchodzą na giełdę oraz już są na niej notowane, na przykład przez badanie jakości ich polityk informacyjnych. I zauważcie, że ja nie twierdzę, że G P W jest organem nadzorczym, bo nie jest, natomiast mogłoby dbać o jakość tych polityk informacyjnych i mogłoby promować samo wchodzenie na giełdę wśród polskich firm, które jeszcze nie są na giełdzie. Więc pierwszą rolą jest to, że powinno dbać o wzrost naszej giełdy, a w jaki sposób najłatwiej rosnąć? Moim zdaniem wprowadzając nowe firmy. Niestety od roku dwa tysiące piętnastego mamy trend spadkowy zarówno na głównym parkiecie, czyli G P W, jak i na New Connect, czyli tym małym parkiecie, gdzie są małe spółki. Co oznacza trend spadkowy? Dla przykładu w grudniu dwa tysiące piętnastego roku mieliśmy na G P W czterysta trzydzieści trzy firmy, a dzisiaj, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym drugim mamy trzysta siedemdziesiąt pięć, czyli sześćdziesiąt firm mniej praktycznie. Na New Connectie podobny trend, czterysta osiem spółek w roku dwa tysiące piętnastym, dzisiaj trzysta siedemdziesiąt osiem, także czterdzieści firm mniej. I oczywiście samo w sobie nie byłoby to takie straszne, ponieważ liczba notowanych firm to nie wszystko. Wiadomo, że chcielibyśmy jej wzrostu, ale jeżeli część firm schodzi z parkietu, część firm bankrutuje i tylko niewielka liczba wchodzi, to już nie jest takie złe, jeżeli te firmy, które są notowane, rosną na wartości. I tu jest właśnie drugi problem, czyli to, że polska giełda nie rośnie dynamicznie na wartości, a, a względem dolara to już w ogóle. I jest naprawdę nieciekawie, bo zestawieni z gigantami indeksu M S C I Emerging Markets, czyli rynków wschodzących, do których się Polska kwalifikuje, w ostatnich latach nie możemy się pochwalić ani wzrostem, ani nawet utrzymaniem na pozycji naszej giełdy na świecie. Jeżeli sprawdzilibyście udział Polski w M S C I A S W I, czyli indeksie światowych spółek w ostatnich piętnastu latach, to trend jego zmian wyrażony w dolarze wyglądałby dość nieciekawie. W roku dwa tysiące siódmym zero przecinek dziewiętnaście procent, w dwa tysiące dwunastym zero przecinek siedemnaście procent, w dwa tysiące siedemnastym zero przecinek trzynaście procent, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim zero przecinek zero sześć procent, czyli tak sześć setnych procenta. Bardzo, ale to bardzo niewiele, zwłaszcza że wydaje nam się, że jesteśmy regionalną potęgą. Oczywiście ciężko się porównywać do wszystkich krajów wschodzących, ponieważ ostatnie lata dla Azji były dużo lepsze. Chiny zwiększyły swoją pozycję w indeksie, Indie tak samo, Indonezja utrzymała ten sprzed dziesięciu lat przynajmniej. Kore- Korei Południowej jest trochę mniej, ale dalej nie jest to taki spadek jak Polski. Filipin jest trochę mniej, Tajwan utrzymuje swoją pozycję od wielu lat, Tajlandia podobnie. Te skala ich obecności w indeksie jest bardzo podobna, natomiast Polska się kurczy, jeżeli chodzi o indeks światowy.
I nie zrozumcie mnie źle, ponieważ wzrost notowań polskich akcji nie jest domeną samej giełdy, więc to nie jest tak, że G P W może tutaj wiele zrobić poza zachęcaniem nowych spółek, żeby brały udział w tym przedsięwzięciu i poza takim odradzaniem istniejącym, żeby były na niej notowane. Oczywiście to może robić, czyli rolą G P W jest bardziej promocja, żeby nowe spółki chciały wejść na giełdę. Problem jest taki, że jak spojrzycie na przykład na indeks WIG dwadzieścia Total Return, jesteśmy no, w trendzie bocznym co najwyżej, także od tego kryzysu z dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego roku wzrośliśmy trochę, ale tak naprawdę przez ostatnie kilkanaście lat no, nic się nie dzieje. Nasze największe dwadzieścia spółek jest w, no, w trendzie bocznym, ich stopa zwrotu jest po prostu śmieszna, jeżeli porównamy je na przykład do S and P pięćset, nawet nie biorąc pod uwagę kursów walut, bo tak będzie jeszcze śmieszniejsza. I problemem w kontekście GlobalConnect jest to, że zarząd polskiej giełdy zamiast promować polskie spółki za granicą, zajmuje się moim zdaniem wprowadzaniem zagranicznych spółek na polski parkiet, czyli czymś przeciwnym naszemu interesowi i kupowaniem niszowych giełd z innych rejonów świata, tak jak na przykład giełdy armeńskiej. Ja nie widzę tu wiele synergii. Uważam, że zamiast zająć się tym, co jest istotne, czyli przyciąganiem nowych polskich firm na giełdę, promowaniem ich, żeby one rosły, żeby inwestorzy rozumieli, co te spółki robią, też może zachęcaniem, żeby firmy wypłacały dywidendy, czyli żeby inwestorzy też coś mieli z tego posiadania spółek, bo zauważcie, że pol- polscy inwestorzy, w ogóle Polacy są bardzo konserwatywni. Jak my w coś inwestujemy, to chcemy mieć przepływy pieniężne, czyli na przykład dywidendy. Tak jak w mieszkania chcemy mieć czynsz, tak jak w obligacje chcemy mieć odsetki, to w akcje byśmy chcieli dywidendy, więc oczywiście rolą G P W byłoby też zachęcanie do wypłacania dywidend, może stworzenie takiego indeksu spółek dywidendowych. Oczywiście taki indeks istnieje, ale powiedzmy sobie szczerze, jest dość mało stabilny, WIGDIV, bo o nim mowa. Więc myślę, że rola G P W jest gdzieś tutaj zaszyta w promowaniu naszych spółek na naszej giełdzie i sprawianiu, że inwestorzy też zagraniczni będą chcieli w nie inwestować. I jest to dość śmiałe, ale na zakończenie podcastu chciałbym tylko powiedzieć, że zarząd giełdy jako inwestorzy moglibyśmy rozliczać z liczby spółek, które weszły na giełdę, z liczby spółek, które ją opuściły oraz kapitalizacji polskich firm w skali świata, a nie z tego, czy GlobalConnect się przyjmie, czy nie. Myślę, że się może nie przyjąć, podobnie myślą szefowie niektórych biur i domów maklerskich w Polsce, tak jak B M M Banku czy D M P K O B P i dlatego nie, nie dodają oni w ogóle tej oferty, przynajmniej na razie nie dodają tego rynku do swoich ofert. I na koniec mały apel. Zamiast wprowadzać zagraniczny segment na polskiej giełdzie, uważam, że G P W powinno zająć się zwiększaniem atrakcyjności polskiej giełdy oraz lobbowaniem za obniżeniem prowizji w polskich domach i biurach maklerskich.
G P W ma też nieoficjalnie ogromny wpływ na to, jaką politykę informacyjną stosują na przykład fundusze inwestycyjne czy same spółki. I mimo że nie jest organem regulacyjnym, to może swoim działaniem promować dobre praktyki wśród emitentów akcji i obligacji i sprawiać, że będziemy zbliżać się do zachodu, a nie kurczyć, tak jak miało to miejsce w ostatnich kilkunastu latach. Dziękuję Wam bardzo za przesłuchanie całego podcastu. Mam nadzieję, że był on dla Was ciekawy i dajcie znać, co wy myślicie o GlobalConnect i czy będziecie tam inwestować.